Powiedziała pani o kwestiach zawodowych, a życie prywatne jak w tym roku się układało?
No więc tak. <laughs>
<laughs> Tak ogólnie rzecz biorąc.
Co byś chciał?
Nie no, tak ogólnie rzecz biorąc.
Co, młody człowieku, co byś chciał?
Nie no, ja nie chcę pytać, wolę dać ogólne pytanie.
Żartuję, żartuję. Nie, jak się układało? No wspaniale, no mam w tym roku um, oczywiście przez różne zatrzymania y, i pandemiczne też byliśmy trochę więcej razem. Trochę się też rozjechaliśmy, bo mój syn, jesteśmy akurat w Katowicach i naprzeciwko kościoła, w którym było dzisiaj kolędowanie, studiuje mój syn, czyli na Akademii Muzycznej, jest na kompozycji i, i, i to był ten rok przełomowy dla mnie, ponieważ no, przeprowadził się tutaj. <laughs> Więc
I pusto było w domu przez chwilę?
no, no, szczerze mówiąc, dużo się działo jakby zawodowo również, więc nie odczułam tego tak bardzo i, i może dobrze, ale sama myśl była dla mnie mało komfortowa, że, że coś się zmienia, że kończy się jakiś pewien etap. Ale mam wspaniałe dwie pocieszycielki, jedną szesnastoletnią Anię i jeszcze Laurę czteroletnią, więc e, cały czas w domu panuje radość, a, a, a brat jak przyjeżdża, no to już w ogóle jest e, szaleństwo. I właśnie dzisiaj go zabieram na, e, do domu, <laughs> zgarniam go stąd. E, I e, ponieważ będzie grał również w tym projekcie M T V Unplugged, będzie grał na marimbie i zaczynamy próby od, od pojutrze.
Pamiętam, jak ja się przeprowadziłem, to moja mama na początku mnie kontrolowała, jak było u pani. Czy były częste telefony?
Jestem, jestem w Katowicach drugi raz, odkąd Jasiek tu mieszka i jeszcze nie było wizytacji matki. <laughs>
Okej, a telefony były? Czy ugotowałeś, czy zjadłeś?
Nie, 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 nie.
Czy była pani spokojna w stu procentach, że da sobie radę?
Nie, ale muszę, muszę, muszę przyznać, że e, nigdy nie spodziewałam się, żeby Mikołaj w tym roku, który mu sprawiłam, e, miał taki wymiar, bo zawsze to był jakiś taki no, prezent na zasadzie coś, na co on by sam nie wpadł, albo, albo coś, co mu się niekoniecznie przyda, no bo takie są prezenty, że to nie zawsze musi być praktyczne bardzo.
Mhm.
Tym razem zrobiłam <laughs> małą skrzynkę no, rzeczy przydatnych do domu.
O, pięknie!
Proszek do prania, do płukania. <laughs> Powiedział, mamo, to jest najlepszy Mikołaj na świecie, ale idealnie, bo jemu szkoda po prostu wydawać na, na takie rzeczy, jak to młodemu chłopakowi. Zdecydowanie e, takie rzeczy nie są mu w głowie. Także to są takie, prawda, zmienia się punkt widzenia.